Cześć, witam Was w nowym filmie, naprawdę bardzo spontanicznie, bo dosłownie 5 minut temu siedziałam na kanapie i stwierdziłam, kurczę, przecież ja nie nagrałam ulubieńców w tym miesiącu i w tamtym miesiącu też nie. Więc muszę koniecznie usiąść i nagrać ulubieńców kwietnia i maja, bo mam kilka rzeczy tutaj mam <laughs> rozłożone przed sobą, bo przed chwilą po nie poszłam. Mam kilka naprawdę fajnych rzeczy Wam do polecenia. Będę miała też film, serial, także myślę, że będą to w miarę ciekawi ulubieńcy. Zróbcie sobie coś do picia, ja niestety kawę już kończę, <laughs> ale podczas nagrywania też nie ma zbytnio czasu na picie kawy, także Wy możecie sobie spokojnie kawę wypić. Nie wiem, czy to będzie do śniadania. W każdym razie zapraszam Was na ulubieńców. W kwietniu oczywiście największym ulubieńcem był ślub. Nasz ślub odbył się 27 kwietnia i to był najlepszy dzień w naszym życiu. Wszystko się udało, wszystko wyszło tak, jak miało wyjść. Wybawiliśmy się, mimo tego, że byliśmy jakby organizatorami, no wiecie jak to jest. Para młoda zazwyczaj stara się, aby goście jak najlepiej się bawili, ale mimo wszystko my też się wybawiliśmy, zwłaszcza na poprawinach, także bardzo się cieszę, że te poprawiny się odbyły. No i tak, to jest największy ulubieniec kwietnia, zdecydowanie. Ja nie mogę uwierzyć, że już jest po, że już nie trzeba nic planować. I wiecie, po ślubie jeszcze sobie myślałam, o, jeszcze coś trzeba zrobić do ślubu. Nie, no już nie trzeba, już jest po ślubie. Także szybko minęło, było super. Szkoda, że no już te, wiecie, planowanie i przygotowania się skończyły. No ale na ten dzień długo czekaliśmy, także cieszę się, że wszystko się udało. Jak to nagrywam, to jesteśmy jeszcze przed sesją plenerową, więc jeszcze jeden taki moment specjalny nas czeka. Jeszcze raz ubiorę sukienkę, więc myślę, że to też będzie fajne takie doświadczenie, żeby zakończyć jakby ten ślubny rozdział. No i oczywiście zrobić piękne, pamiątkowe zdjęcia. Więc to był największy ulubieniec kwietnia, a teraz przechodzimy do ulubieńców kosmetycznych. Pierwsza część kosmetyków będzie związana poniekąd z tematyką ślubną, ale chcę po prostu Wam dać znać, które kosmetyki jakby najbardziej pomogły mi w tym okresie przed ślubem i zaraz po. Pierwszy ulubieniec to jest podkład Fenty Beauty by Rihanna Pro Filt'r Foundation. I ja mam kolorek 100 i 120. Ten 100 okazał się zdecydowanie za jasny. Pamiętacie pewnie, że wstawiałam vloga, gdzie go testowałam. Na nagraniu może jeszcze nie było tego aż tak widać, chociaż trochę było, ale na zdjęciach po prostu miałam białą twarz. Także no wiedziałam, że muszę mieć ten kolor ciemniejszy. Fenty Beauty ogólnie miałam na próbnym makijażu ślubnym i wiedziałam, że chcę, aby to był mój podkład ślubny.
Więc chciałam go sobie kupić też dla siebie, żeby później na poprawiny móc się pomalować. I ostatecznie zostałam przy kolorze 120 i powiem Wam, że to jest naprawdę genialny podkład na większe wyjścia, na jakieś sesje zdjęciowe. Pięknie tworzy na twarzy taki blur, takie rozmycie jak normalnie Photoshop. Jest troszeczkę uciążliwy w aplikacji, ponieważ dosyć szybko zastyga i tak jak większość podkładów mogę dokładać i czas nie ma znaczenia, to tutaj jednak ta aplikacja musi być dosyć szybka. Mimo tego, że gąbka jest jakby odpowiednio zwilżona, to jeżeli nałożę na całą twarz i będę chciała wrócić i zacząć dokładać drugą warstwę, to najprawdopodobniej on zdejmie mi podkład, a nie dołoży. Jest to trochę uciążliwe, ale efekt, jaki ten podkład daje, jest warty tego, <laughs> żeby się troszeczkę pomęczyć. Ja po prostu robię tak, że nakładam jedną warstwę na tą część twarzy, potem od razu drugą, przechodzę tutaj, pierwszą, drugą, pierwszą, drugą i po prostu od razu nakładam, nie pozwalam mu wyschnąć. Czasami zdarzy się tak, że on gdzieś nieładnie się zbierze, że wygląda dosyć nieestetycznie, ale nie wiem, co jest w tym podkładzie takiego, on z każdą godziną wygląda lepiej. Więc nawet jeżeli coś nie wyszło, nie za bardzo się ten podkład ładnie nałożył przy nosie, to ja to zostawiam, bo wiem, że to się jakoś rozpłynie na twarzy. <laughs> Wiem, że to dziwnie brzmi, ale faktycznie tak jest, więc jest to podkład kryjący, jest bardzo trwały, jest wodoodporny i on się nie rusza jakby z twarzy. Tak jak mówiłam, z każdą godziną wygląda lepiej. Ja na koniec całego makijażu pryskam twarz Fix Plusem z Maka i to wszystko się tak ładnie scala w jedną całość. Już nie dociskam tego gąbką, tylko wachluję twarz i efekt jest po prostu rewelacyjny. Miałam ten podkład na ślubie, nic mi nie spłynęło, nic nie wyglądało źle, jak miałam okazję, żeby się przejrzeć, chociaż nie było to często, to ten makijaż cały czas wyglądał dobrze. I przed zmyciem o 5 rano <laughs> też wyglądał dobrze, także ja miałam makijaż robiony powiedzmy jakoś o godzinie 15, może przed 15, do 5 rano całkiem dobry wynik. No i następnego dnia już swoim podkładem 120 pomalowałam się na poprawiny.
I tak bardzo byłam niewyspana, że bałam się, że ten makijaż w ogóle nie pomoże, albo co gorsza, nie wyjdzie mi tak, jakbym chciała. Ale okazało się, słuchajcie, że ten podkład rewelacyjnie się spisał. Ja wyglądałam, jakbym spała calutką noc. Oczywiście korektor miał też swoje tutaj zadanie, ale cera była promienna, gładka, no wszystko wyglądało rewelacyjnie, więc jeżeli szukacie podkładu ślubnego lub jakiegoś takiego na większe wyjście, to ja polecam. Wodoodporny, nic się nie dzieje, mimo tego, że wiecie, tańce, gorąco, no to nic się z nim nie stało. Nie nosiłabym go na co dzień, bo no, są to podkłady takie długotrwałe. Może nie jest on ciężki, bo go nie czuć tak na skórze, ale mimo wszystko nie jest to raczej podkład na co dzień. Dzisiaj akurat go nie mam, ale gdzieś tam Wam wrzucę przebitki, jak wyglądałam w dzień poprawin. Także to był pierwszy kosmetyk taki ślubny. Drugi produkt ślubny, o który wiele osób mnie pytało pod vlogiem, to jest pomadka, którą miałam na ustach, na poprawinach, no i na ślubie, ale już jakby jak mi zeszła ta pomadka od mojej wizażystki. Na początek ona pomalowała mnie swoją kompletnie, nie wiem co to była za pomadka, nie pamiętam, to już był ten moment, kiedy się zaczęłam delikatnie stresować i chciałam się ubierać i wyjść. Także nawet nie zauważyłam, czy miałam pomalowane usta i zabrałam tą pomadkę ze sobą na salę, żeby w razie co móc te usta poprawić. Dopiero jakoś po północy długo, długo tą pomadkę użyłam, bo tamta trzymała się rewelacyjnie. No ale na poprawiny już nałożyłam tą i ona jest genialna, nie zjada się, trzyma się na ustach, nie, jakby nie transferuje, jeżeli dacie komuś buziaka, to nie ubrudzi kogoś. Co jeszcze mogę powiedzieć? No jest tania przede wszystkim, bo ona kosztowała chyba 16 zł. No jest matowa, jest w płynie, jest wygodna w aplikacji, także same plusy. I to jest Hean Luxury Matte Liquid Lipstick w kolorze 01 Amy. Ja to kupiłam testowo, dwa kolory, jedynkę i trójkę. Trójka okazała się być za jasna, taka trochę wpadająca w niebieskie tony. No nie podobało mi się, jak wygląda i jedynka została ze mną. Mam ją dzisiaj na ustach, używam ją teraz dosyć regularnie, bo bardzo mi się spodobał ten matowy efekt. No i to jest wygoda, to jest naprawdę wygoda, kiedy nie musicie 5 razy dziennie sprawdzać, czy pomadka się trzyma, czy trzeba coś poprawić, czy nie, bo no po prostu wiem, że ona jest na ustach. Także o tym wspominam, bo dostałam kilka pytań. Teraz dwa produkty pielęgnacyjne, które przed ślubem, dosłownie dzień przed i rano przed poprawinami pomogły mi zadbać o stan mojej cery. Po pierwsze to są maski z Orientany, to są maski z naturalnego jedwabiu, które nakładamy sobie ładnie na twarz.
Są dosyć duże, ale dobrze docięte i nakładamy je na 25 do 30 minut, więc całkiem długo, ale poziom nawilżenia, jakie mają te maseczki, to jest po prostu szóstka. Szóstka z plusem, tak nasączonych i tak mocno nawilżających maseczek jeszcze nie miałam. Także polecam Wam bardzo Orientanę, to jest akurat wersja algi filipińskiej i aloes. Dzień przed ślubem zrobiłam sobie taką maseczkę, żeby mieć pewność, że moja skóra jest nawilżona, no że wiecie, że zadbałam o nią na dzień przed. I jedną maseczkę zabrałam sobie do hotelu, na naszą salę weselną, do pokoju, żeby zrobić sobie rano przed makijażem. Nie trzymałam jej 25 do 30 minut, bo nie miałam zbytnio dużo czasu, żeby się uszykować, ale 10 minut przynajmniej i już ta cera była nawilżona, nie musiałam tak naprawdę dokładać zbytnio kremu. Nałożyłam tylko krem pod oczy i moja cera była nawilżona, także bardzo serdecznie Wam polecam te maski, ja kupuję je teraz non-stop. Te i Mizon to są po prostu moje ulubione, hitowe maseczki do twarzy. A jak już mowa o kremie pod oczy, no to najlepiej zdecydowanie w takiej pielęgnacji, kuracji nawilżającej sprawdził się Clochee intensywnie regenerujący krem maska pod oczy. Tego używałam, jak tylko dostałam paczkę od Clochee, to zaczęłam używać i rano, i wieczorem, zależy na co miałam ochotę. I to jest faktycznie taki krem maska, mimo tego, że nadaje się rano, jeżeli nałożycie mniej, ale on jakoś tak regeneruje te okolice, nie są takie opuchnięte, te cienie jakoś tak są mniej widoczne. No i ogólnie daje właśnie taki efekt maseczki pod oczy. Coś, co mnie zasmuciło, to to, że ostatnio nacisnęłam i nic tu już nie ma. Znaczy coś tam jeszcze jest, bo widać, ale już jakby z pompki wiele nie wylatuje, jak widzicie, także nie jest może jakoś bardzo wydajny, chyba że ja go tak mocno i intensywnie używałam przez kwiecień, no i maj. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Moim zdaniem ten produkt jest wart swojej ceny. Warto oczywiście kupić go na jakiejś promocji i może używać tylko właśnie jako maseczka pod oczy, a nie jako taki typowy krem. No ale wspominam, że widziałam różnicę w tym, jak wyglądają właśnie okolice tutaj wokół oczu przed samym ślubem. Ta skóra nie była taka ściągnięta i zmęczona. I tak, i to właściwie są takie cztery produkty, które sprawdziły mi się w okresie ślubnym, pielęgnacyjnie, No i kolorówka. A teraz przejdźmy do rzeczy, które sprawdziły mi się ostatnio. Z pielęgnacji powiedzmy. Mam Wam do pokazania naturalny dezodorant. Ostatnio używałam tego naturalnego dezodorantu z Natu Handmade. Niestety skończył się <laughs> termin już tego produktu. Zużyłam połowę, więcej nie zdążyłam. Myślę, że nic by się nie stało, gdybym to dalej używała, no ale termin minął. Więc zakupiłam sobie coś nowego. Szukałam, szukałam i znalazłam Ben and Anna. To są takie sticky, dezodorant w sticku po prostu. One są dostępne w plastikowych i w papierowych opakowaniach. Oczywiście, skoro mamy wybór, to wybrałam papierowe. Co fajne, to jest produkt wegański i ma 12 miesięcy ważności, więc całkiem długo. I to jest naturalny dezodorant na bazie sody, 100% składników pochodzenia naturalnego i 0% aluminium. Wydaje mi się, że warto o tym mówić, że to aluminium nie jest dobre, <laughs> więc pomyślałam, że pokażę Wam ten produkt, zwłaszcza że bardzo dobrze mi się sprawdza. Chroni przed wilgocią oraz nieprzyjemnym zapachem, przeznaczony do każdego rodzaju skóry, również wrażliwej. Wegański, bezglutenowy, nietestowany na zwierzętach. Tutaj mamy taki stick i wysuwamy sobie od spodu i tu mamy produkt. Ja mam zapach Pink Grapefruit i pachnie naprawdę przyjemnie. Może nie utrzymuje się aż tak intensywnie jak ten cytrusowy z Natu, bo go było naprawdę czuć w ciągu dnia. Ale jest to przyjemny zapach, nieuciążliwy, nie wyczuwam go aż tak mocno w ciągu dnia. Ale naprawdę dobrze sprawdza się ta forma aplikacji właśnie w sticku. W innych produktach tego typu albo trzeba właśnie wydłubać z opakowania i całe ręce są brudne, klejące, wchodzi pod paznokcie, a tutaj po prostu wysuwamy, smarujemy i gotowe, więc to mi się bardzo podoba. No fajnie, że ma długą datę ważności, ma piękny zapach. No i tych zapachów jest wiele, jest chyba limonka, jest wanilia, chyba z 6 różnych zapachów, o ile dobrze pamiętam. Ja kupiłam to na jakiejś drogerii internetowej. Support Ocean Cleaning, także wspieramy czyszczenie oceanów. No myślę, że same dobre rzeczy można o tym produkcie powiedzieć. Ja nie mam jakichś wielkich problemów z potliwością, no ale sprawdza się. Mogę powiedzieć, że się sprawdza, nie czuję, żebym się jakoś mocno pociła, nie czuję też nieprzyjemnego zapachu, także polecam bardzo Pink Grapefruit, chyba że wolicie jakiś inny zapach przetestować, to również Wam polecam. Kolejny produkt, który pięknie pachnie, <laughs> to jest Garnier Fructis odżywcza maska Banan Hair Food. Pewnie ją już widzieliście wszędzie, bo no jest ona chyba takim hitem na YouTubie.
Ona nie pachnie tak oczywiście bananowo, w sensie pachnie bananem, ale trochę ma takie przełamanie zapachowe cytrusami, takie bardziej orzeźwiające. W każdym razie jest to maska do włosów odżywcza, którą możecie stosować na 3 sposoby. Możecie ją nałożyć jako odżywkę, jako maskę lub jako pielęgnację bez spłukiwania, oczywiście w małej ilości. Co fajne to to, że maska ma 98% składników pochodzenia naturalnego. Jest całkiem spora, bo tutaj jest 390 ml i powiem Wam, że fajne jest to, że tutaj cały skład jest jasno wytłumaczony, jakie jest źródło pochodzenia. Woda oczyszczona, pochodzenie roślinne, masło shea, oliwa z oliwek, banan, soja, nasiona słonecznika, kokos, awokado, wszystko jest tutaj wypisane, więc można się z tym zapoznać, ale przede wszystkim działanie tej maseczki to jest po prostu rewelacja. Ja mam różne swoje ulubione maski, ale do tej na pewno wrócę. Zapach, wiadomo, przyjemny, fajny, nie powiedziałam, żeby jakoś bardzo długo się utrzymywał na włosach, ale po tej maseczce mogę bez problemu rozczesać włosy, co w tym stanie, kiedy mam już tak długie włosy, to jest naprawdę problem. Po każdym myciu naturalnymi szamponami, czy użyję odżywki, czy maski, zawsze trochę jeszcze jest problem, aby te włosy rozczesać, bo są po prostu długie, trochę są zniszczone końce, więc się plączą. Po tej maseczce rozczeszę te włosy, po tej maseczce te włosy się błyszczą. Są sypkie, są świeże, przyjemne, no nie wiem, jak to jeszcze inaczej określić, po prostu ta maska robi wszystko to, czego ja potrzebuję, czyli odżywia moje włosy, nawilża je, mam wrażenie właśnie, że się bardziej błyszczą, lepiej się rozczesują, także polecam wszystkim właśnie tą wersję banana. Możecie dać znać, czy próbowaliście innych wersji i jak się sprawdziły, bo jestem ciekawa, być może też przetestuję. I ostatni już produkt kosmetyczny z kolorówki, wracamy do kolorówki, to jest Annabelle Minerals i jest to nowy rozświetlacz w kolorze Diamond Glow. Ostatnio Annabelle wypuściło, wydaje mi się, że dwa rozświetlacze i dwa nowe róże. Ja sobie te produkty zamówiłam, po jednym rozświetlaczu i jeden róż, <laughs> ale zdecydowanym hitem jest właśnie rozświetlacz mineralny Diamond Glow. Jest to duże opakowanie, bo tutaj mamy 4 gramy, ale to, jak ten rozświetlacz błyszczy, to jest rewelka. Uwielbiam ten produkt, nakładam go codziennie, odkąd go zakupiłam. Ciężko tutaj pokazać, bo tutaj nierówno się światło z okien rozkłada, ale no niewielka ilość produktu daje Wam takie rozświetlenie i taką ładną taflę, jak żaden rozświetlacz, którego wcześniej używałam. Podoba mi się też to, że to nie są takie mini drobinki, tylko że to właśnie jest jakby taka jedna tafla.
No pięknie wygląda na twarzy, nie trzeba go dużo, jest naprawdę wydajny. No i ma piękny kolor, który nie jest taki różowo-niebieski, ani nie jest też taki bardzo złoto-żółty, tylko jest to coś pomiędzy. Jest zdecydowanie bardziej wpadający w złoto, ale to nie jest coś takiego właśnie bardzo żółtego. Wydaje mi się, że ten kolor jest taki pomiędzy. Mam go dzisiaj na policzku. Nie wiem, jak to się prezentuje w tym aparacie, bo dzisiaj nagrywam tym małym. No ale polecam Wam, serdecznie Wam polecam. Mega jestem zadowolona, że zdecydowałam się na ten zakup. Przebija Nable, przebija rozświetlacz z Lily Lolo, także może warto coś takiego przetestować. Jest jeszcze drugi kolor, już nie pamiętam, w jakie on kolory wpada, ale ten wydaje mi się bardzo ciekawy i właśnie tak jak mówię, nie jest ani za różowy, ani za żółty, także coś idealnego dla mnie. Przechodząc do niekosmetycznych ulubieńców, powiem Wam teraz o serialu, który odkryłam w tym miesiącu. Jest to Grace and Frankie. Wielokrotnie widziałam to, jak mi się pokazywało na Netflixie i nie wiadomo czemu nie oglądałam. Jest to serial, który ma 5 sezonów, wydaje mi się, że 5, szósty będzie w 2020 roku. I opowiada on o dwóch kobietach, seniorkach, które nagle dowiadują się, że ich mężowie postanawiają je zostawić i być razem. Że od 20 lat są parą gejów i ich tak naprawdę oszukują. Wydaje mi się, że to nie jest spoiler, bo to wszystko jest w pierwszym odcinku. Dla mnie to była niespodzianka, bo ja nie wiedziałam, czego się spodziewać po tym serialu. Nie oglądałam zwiastunów, tylko słyszałam, że to jest fajny serial, więc dla mnie to było mega zabawne, kiedy się o tym dowiedziałam, o co w ogóle chodzi. No ale żeby Wam streścić, no to taki spoiler musiał być, chociaż wydaje mi się, że to w zwiastunie jest. No i oczywiście te kobiety są mega zdziwione, nie przepadają za sobą, takie mam wrażenie, że one od początku za sobą nie przepadają. I postanawiają zamieszkać w domku nad oceanem, który jakby mają wspólnie. Także te kobiety wyprowadzają się do tego domku i mieszkają razem, kłócą się, godzą się, są naprawdę śmieszne sytuacje. I ja myślałam, że to będzie taki serial, który wiecie, włączę, posprzątam, zmyję naczynia, coś ugotuję, a to będzie sobie w tle leciało. A nie, siedziałam na kanapie, wpatrzona, mega zabawny, śmieszne dialogi, śmieszne sytuacje, W ogóle pomysły, na które ja bym nigdy nie wpadła i chyba brakowało mi właśnie takiego innego serialu, że to nie jest o nastolatkach, że to nie jest o liceum, że to nie jest o jakichś nadprzyrodzonych rzeczach, tylko wiecie, serial o starszych kobietach, pokazujący różne relacje między ludźmi, ciekawe aspekty, w taki śmieszny sposób i to, czym one później się zaczynają zajmować, żeby wam nie spoilerować, no to nie powiem. No w każdym razie uważam, że to jest naprawdę godne polecenia, jeżeli nie chcecie kolejnego serialu o nastolatkach w liceum, to polecam wam Grace and Frankie. Ja już kończę ostatni dostępny sezon, więc z bólem będę czekała na nowy. Są to dosyć krótkie odcinki, później chyba się trochę wydłużają, ale mają chyba z 20 minut, więc dosyć szybko się to ogląda. No polecam wszystkim, naprawdę fajny serial, żałuję, że wcześniej go nie odkryłam. I tak, to by było tyle, jeżeli chodzi o ulubieńców kwietnia i maja. Mam nadzieję, że Wam się podobało tak na luzie, bo mówię Wam, nawet nie planowałam dzisiaj nagrywać, tylko przypomniało mi się, że nie nagrałam ulubieńców. I co, to by było już wszystko. Koniecznie zostawcie kciuka w górę, jeżeli ten film Wam się podobał. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. Dajcie znać w komentarzach, co było Waszym ulubieńcem w tym miesiącu czy w poprzednim, jakie filmy, seriale obejrzeliście, co ogólnie polecacie. Mogą być kosmetyki, może być wszystko inne. Także co, ja się z Wami żegnam, no i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa!
Tell me, why'd you have to go and drive me so crazy? Now I'm feeling lost without you and I just can't be without you, baby. Want you all night long, want you all night long.